To jest podcast Zdrowie bez cenzury. Ja nazywam się Anna Kaczmarek i serdecznie Państwa zapraszam. Ten odcinek podcastu to kolejny z cyklu naTemat przetok bez tabu. Przetoki okołoodbytnicze to powikłanie choroby Leśniowskiego Crohna. Wiemy już, że to bardzo ciężka choroba, powikłanie. Wiemy też, że żeby dobrze je leczyć, potrzebna jest współpraca gastroenterologa i chirurga. Ale mimo tego, że stosuje się farmakoterapię, stosuje się leczenie operacyjne, czasami to leczenie nadal nie jest proste, nie jest efektywne. Z drugiej strony, czy przetokom można zapobiegać? No i właśnie o tym wszystkim porozmawiamy dzisiaj z moimi gośćmi, z panią profesor doktor habilitowaną nauk medycznych Grażyną Rydzewską, kierownik Kliniki Gastroenterologii Państwowego Instytutu Medycznego MSWiA w Warszawie, wiceprezesem Polskiego Towarzystwa Gastroenterologii oraz panem profesorem, doktorem habilitowanym nauk medycznych Jarosławem Regułą, kierownikiem Kliniki Gastroenterologii Onkologicznej Centrum Onkologii Instytutu w Warszawie, wiceprezesem Polskiego Towarzystwa Gastroenterologii, konsultantem krajowym w dziedzinie gastroenterologii. Pan profesor również pracuje w Klinice Gastroenterologii CMKP w Warszawie.
Dzień dobry.
Proszę Państwa, jak to jest? Chciałabym, żeby Państwo jeszcze powiedzieli ze swojej praktyki, z tego, jak Państwo spotykają tych pacjentów, czym są te przetoki okołoodbytnicze, jak wygląda życie osób chorych, które doświadczają takich przetok. I tutaj chciałabym zapytać najpierw panią profesor.
W chorobie Leśniowskiego Crohna postać przetokowa, podobnie jak postać zwężająca, należy do postaci najcięższych. Nigdy nie wiemy, na jakim etapie się rozpocznie i którego pacjenta będzie dotyczyć, ponieważ trudno to przewidzieć. Po prostu jest to jedna z postaci choroby, do której dochodzi w przebiegu tej choroby. Więc mamy niestety wśród tych pacjentów z chorobą Crohna znaczącą liczbę pacjentów z aktywnymi przetokami. Przetoka prosta, akurat jest rzadko i tylko na początku choroby, leczy się jeszcze w miarę możliwości stosunkowo prosto. To są oczywiście, tu metody leczenia, tak jak pani redaktor powiedziała na początku, ta współpraca chirurga i gastroenterologa jest niesłychanie ważna, ponieważ nie ma jednego leczenia przetoki, nie ma leczenia tylko chirurgicznego i nie ma leczenia tylko gastroenterologicznego. Takie sposoby postępowania skazane są od razu na niepowodzenie. To leczenie powinno być łączone.
Więc łącznie z drenażem chirurgicznym czy zaopatrzeniem chirurgicznym, oczyszczeniem przetoki, pacjent powinien dostać odpowiednie leki. Na początku to mogą być leki immunosupresyjne, antybiotyki, ale w końcu tak naprawdę w chorobie Leśniowskiego Crohna obecność przetok, a szczególnie przetok złożonych, jest wskazaniem do podania leku biologicznego i to jest wskazaniem niezależnym. To jest też bardzo ważne, bo my musimy naprawdę u pacjentów z chorobą Leśniowskiego Crohna, żeby wcześniej podać im leczenie biologiczne, to właściwie jest niemożliwe, bo musimy nazbierać odpowiednią ilość punktów, pacjent musi być naprawdę ciężko zaostrzony, ale jeśli pacjent nawet nie jest ciężko zaostrzony, a ma przetoki, to to jest niezależne wskazanie do podania leczenia biologicznego. No i tu oczywiście staramy się to leczenie biologiczne u tych pacjentów, często bardzo młodych, zaczynać tak wcześnie, jak się to da. Tu preparaty anty-TNF-alfa mają chyba najsilniejsze, najlepiej udokumentowane działanie, szczególnie infliximab. I jeżeli te przetoki się goją, to mamy jakiś połowiczny czy częściowy sukces. Natomiast tak naprawdę w życiu jest inaczej, bo w życiu jest tak, że po pierwsze nie wszystkie przetoki się goją, po drugie przetoki się odnawiają, często nawet w trakcie leczenia biologicznego, po poprzednim zagojeniu. Więc to jest taka nieustanna walka, nieustanna walka z tymi pacjentami. A pamiętajmy też, jak wyglądają przetoki około, jak wygląda taki pacjent. To jest młody pacjent, który często wręcz musi chodzić w pampersie, bo to są wycieki z tych przetok dość nieprzyjemne. Na pewno jakość życia takiego pacjenta jest znacząco obniżona. Poza tym jest to źródło infekcji jednak, więc generalnie leczenie przetok jest naprawdę bardzo ciężkie. I u pacjentów, u których nie zamykają się one na leczeniu biologicznym, praktycznie mamy bardzo mały wachlarz wyboru. Do tej pory właściwie z metod działających nie mieliśmy nic. Dopiero od niedawna pojawił się na horyzoncie preparat zawierający komórki macierzyste, który może być jakąś szansą dla tej niewielkiej grupy pacjentów, u których przetoki nie goją się nawet pomimo leczenia biologicznego. Podsumowując więc, pacjent z postacią przetokową dla nas jest zawsze pacjentem trudniejszym. Dla nas jest pacjentem szczególnej uwagi. Jest to pacjent słabiej odpowiadający na leczenie, z nawrotami tych przetok, ze znacznie obniżoną jakością życia.
Chciałabym zapytać tym razem pana profesora, bo tak jak rozmawialiśmy z pacjentami, oprócz tego, że to leczenie jest ciężkie, że tak jak pani profesor mówiła, te przetoki potrafią się nie goić, nawracać. Ci pacjenci trochę krążą po systemie opieki zdrowotnej. Czy tutaj powinna być jakaś ścieżka, schemat postępowania dla tych chorych? Jak to powinno wyglądać?
Sytuacja rzeczywiście jest trudna u tych pacjentów. Może warto sobie na początek jeszcze też wyobrazić, co to jest przetoka.
To tak obrazowo i w popularnym języku można powiedzieć, że to jest kanalik łączący tkankę zmienioną zapalnie z otworem, może uchodzić na skórze w okolicy okołoodbytniczej, może łączyć wnętrze jelita. Pani profesor Rydzewska powiedziała, że istnieją przetoki proste i złożone. Proste to jest powiedzmy jeden kanalik bez żadnych dodatkowych odgałęzień, przechodzący przez te tkanki wokół odbytnicy. Tam są ważne struktury, takie jak zwieracze, zwieracze wewnętrzne, zwieracze zewnętrzne. One mogą przechodzić przez te mięśnie, mogą iść bardziej do góry. Przetoki proste, jak było powiedziane, łatwiej się leczą, ale duża część tych przetok jest złożona, to znaczy, że te kanaliki układają się w coś w rodzaju drzewka rozgałęzionego na boki, rozchodzące się. Żeby móc skutecznie je leczyć, i jeszcze z tych kanalików wydziela się płyn, płyn zapalny, treść czasami ropna. I żeby dobrze zrozumieć problem, to trzeba powiedzieć jasno, że nie da się tego kanaliku zatkać. Gdyby ktoś wymyślił jakąś, nie wiem, sposób, że zatkamy kanalik i on zniknie, to jest nieprawda, bo jak zatkamy ujście takiej przetoki, to ten płyn tam w środku się zacznie zbierać i zrobi się nam ropień i jeszcze większe zapalenie, więc tak naprawdę to leczenie polega na tym, żeby po dokładnym poznaniu anatomii tych przetok, czyli jak wyglądają te drzewka rozchodzące się w środku w tkance, co możemy ocenić za pomocą rezonansu magnetycznego, który daje nam informację, jak przebiega ta przetoka. Całe nasze działania mają na początku na celu oczyszczenie tych przetok, czyli wyczyszczenie, takie wyciorowanie tych przetok, zapewnienie im drenażu, a nie zatykanie, broń Boże. I ten drenaż polega na włożeniu do środka takiej nitki, która drenuje te przetoki. Chodzi o to, żeby właśnie był odpływ z tych przetok i to sprzyja gojeniu. I teraz wyobraźmy sobie właśnie pacjenta, który jest w trakcie leczenia. To leczenie z udziałem gastroenterologa i chirurga trwa długo i polega właśnie na tych zabiegach czyszczenia przetoki, wcześniej po ustaleniu anatomii tych przetok, czyszczeniu tych przetok, wkładaniu tych no, nitek, powiedzmy, takich, które zapewniają odpływ, Próby wstrzyknięcia właśnie komórek macierzystych jako nowego leczenia, gdzie nie goi się ta przetoka. Ona się powinna zamknąć, ale w sposób naturalny, tam poprzez ziarninowanie, przez odpowiednie manewry powinna być czysta, nie powinno być tam zakażenia. No i ten proces leczenia trwa niestety długo i dlatego ci pacjenci czasami się załamują, szukają kolejnego lekarza,
Mhm.
idą od jednego do drugiego, może ktoś inny jest lepszy, może lepiej to załatwi. Tymczasem to wymaga cierpliwości i długiego procesu leczenia. Jakość życia tych pacjentów, jak sobie wyobrazimy, że mamy gdzieś w okolicy krocza mały otworek, z którego cieknie niestety źle pachnąca wydzielina, to wyobraźmy sobie życie, nie wiem, erotyczne, załatwianie podstawowych potrzeb fizjologicznych, które mogą sprawiać ból, bardzo duży ból w czasie defekacji czy wypróżnienia, no to to wszystko jest rzeczywiście trudne do opisania, a w dodatku ci ludzie nie mówią o tym głośno, bo jest to wstydliwy region i tak naprawdę ukrywają się ze swoją chorobą, nie dzielą się z każdym, z kim rozmawiają, szukają lekarza, do którego mają zaufanie, do którego mogą powiedzieć szczerze, jak jest, pokazać ten wstydliwy region w sumie, no i pokazać, że jest źle.
Bardzo trudne. No tak. Mhm.
Stąd to jest szczególna grupa pacjentów, ona wymaga szczególnej opieki, współdziałania lekarzy różnych specjalności i dlatego no, z natury rzeczy trzeba im jakoś pomóc, trzeba znaleźć taką ścieżkę, z tym, że ja mam wrażenie, że tego tak bardzo administracyjnie się nie da zrobić. To jest bardzo indywidualna sprawa i doświadczenie lekarza, empatia lekarza, jego umiejętności medyczne są bardzo, bardzo ważne. To zajmuje dużo czasu, żeby dobrze się zająć takim pacjentem.
Mhm.
Trzeba, żeby miał informacje, trzeba, żeby miał zaufanie i do chirurga, i do gastroenterologa. Czyli tego typu działania powinny być w odpowiedni sposób docenione, ustrukturyzowane, ale nie nadmiernie. Nie powinno być w tym za dużo administracyjnych działań, bardziej takie czysto lekarskie, empatyczne, ale profesjonalne działanie jest najlepiej odbierane przez tych pacjentów.
Chciałabym zapytać panią profesor, no skoro to jest powikłanie choroby Leśniowskiego Crohna, Czy temu powikłaniu można jakoś zapobiegać?
No, trudno nazwać powikłaniem przetokę. Przetoka okołoodbytowa należy do obrazu klinicznego choroby Leśniowskiego Crohna.
Mhm.
To nie jest powikłanie. Powikłanie kojarzy nam się ze złym leczeniem, z nieodpowiednim leczeniem czy z powikłaniem tego leczenia.
Mhm.
Tutaj tak naprawdę to jest niestety obraz kliniczny tej choroby. Jest to postać choroby, postać przetokowa. No ale to na marginesie jeszcze, zanim odpowiem na pytanie, czy można zapobiegać, a krótko powiem, nie można tak naprawdę skutecznie, to nawiążę do tego, o czym mówił pan profesor Reguła.
Mhm.
Ja też nie oczekiwałabym bardzo instytucjonalnych rozwiązań opieki nad tymi pacjentami, ale myślę, że opieka nad tymi pacjentami z chorobą Leśniowskiego Crohna i z postacią przetokową powinna być jednak w ośrodkach specjalistycznych, bo tutaj mamy pewien dysonans. Jeżeli pacjent trafia do przypadkowego chirurga, a potem idzie do przypadkowego gastroenterologa, nie zajmującego się tą chorobą, to to leczenie trwa dużo dłużej, jest bardziej skomplikowane i często nie ma efektów tego leczenia. Jeżeli pacjent trafia do ośrodka zajmującego się leczeniem nieswoistej choroby zapalnej jelit, to oczywiście on teoretycznie może sobie wybrać innego chirurga w innym mieście nawet, ale najczęściej ten ośrodek współpracuje z jakimś chirurgiem. I ta droga jest najlepsza, bo wtedy ten pacjent nadal pozostaje pod wspólną opieką i to jest to, do czego my dążymy. Dążymy do stworzenia takiej sieci ośrodków, w których pacjent będzie miał wszystko i na bazie właśnie ośrodków głównie leczenia biologicznego, bo praktycznie każdy ośrodek leczenia biologicznego zawsze zetknął się z tym problemem i współpracuje z ośrodkiem chirurgicznym najczęściej, prawda? Więc to byłaby taka może niezbyt formalna, ale jednak pomoc w łatwiejszej ścieżce tym pacjentom.
Mhm.
Natomiast wracając do profilaktyki, no cóż, możemy powiedzieć, że wczesne leczenie, skuteczne leczenie może rzeczywiście w pewnym procencie zapobiec pogłębianiu się choroby i powstawaniu przetok. Natomiast niestety w przebiegu tej choroby, nawet jeżeli zaczynamy wcześniej leczyć, my możemy zmienić nieco przebieg tej choroby. Rzeczywiście możemy sprawić, że będzie nieco mniej postaci zwężającej czy postaci przetokowej, ale zupełnie zapobiec temu nie umiemy. Więc wczesne rozpoznanie, wczesne dobre leczenie, szybsze włączanie u ludzi z już istniejącą postacią przetokową, ale to możemy robić oczywiście, lub z ciężkim przebiegiem choroby leczenia biologicznego, no być może nieco zmniejszy liczbę przetok, ale skutecznie zapobiegać nie umiemy. My umiemy coraz lepiej leczyć, ale też z postępów tego leczenia do końca nie jesteśmy zadowoleni i dlatego między innymi myślimy ciągle o możliwości wprowadzenia nowych preparatów. Tak jak pan profesor Reguła mówił, zatykanie, były takie próby, prawda, kleje, zatyczki, no to się nie udaje, bo to przecież nie jest tylko otwór zewnętrzny, to jest otwór z zewnątrz, to jest przetoka z jelita, więc nie da się zatkać z dwóch stron, bo jeżeli nawet zatka się z dwóch stron, to w środku będzie stan zapalny, więc to nie daje efektu. Tą strukturę trzeba zregenerować, prawda? I tutaj Ewentualne zastosowanie komórek macierzystych może być rozwiązaniem na dłużej, szczególnie dla tych pacjentów trudno leczącymi się rozgałęzionymi przetokami, którzy na leczenie biologiczne nie odpowiadają. To jest naprawdę bardzo trudny problem. Często ten pacjent wielokrotnie wraca do nas, wraca do chirurga, jest drenowany, ma zakładane nitki, ten drenaż musi być utrzymany, ten drenaż jednocześnie to jest wyciek. To jest wyciek, więc to jest też dyskomfort, ogromny dyskomfort dla pacjenta. Więc naprawdę wydaje mi się, że ci pacjenci, to nie jest grupa wielka tych pacjentów, którzy nie odpowiadają na leczenie, zasługują na możliwość zastosowania wszystkich dostępnych metod terapeutycznych.
Może tym razem pana profesora zapytam, czy, no bo nieswoiste zapalenia jelit można leczyć pewnie na wiele sposobów. I czy tutaj ważna jest ta personalizacja leczenia, to znaczy, czy ci pacjenci jak gdyby różnie odpowiadają na to leczenie, a może są bardziej tacy schematyczni, jak to wygląda? I jeszcze kwestia tego, czy takie zaplanowanie kompleksowego leczenia może być też odpowiedzią na to, co właśnie mówiła pani profesor, że ten pacjent powinien być już dobrze zaopiekowany na samym początku, żeby po prostu zminimalizować, no bo jak słyszeliśmy, uniknąć się nie da, zminimalizować prawdopodobieństwo powstania tych przetok.
No rzeczywiście choroby zapalne jelit przebiegają w sposób różnorodny, to trzeba powiedzieć. Scenariusze są bardzo różne i nie ma jednego głównego schematu, który powinien być stosowany, bo to zależy właśnie od postaci klinicznej, nasilenia objawów, czasu trwania choroby, dotychczasowego leczenia, przebiegu tego leczenia i skuteczności. I tę wiedzę, umiejętności i profesjonalne podejście mają te ośrodki, które mają największe doświadczenie i największe możliwości i to zapewniają w tych właśnie ośrodkach ci pacjenci powinni być leczeni, powinno to być w takiej pewnej skali scentralizowane, po to, żeby najlepiej wykorzystać wiedzę, umiejętności tej grupy lekarzy i tego ośrodka i najlepiej wykorzystać pieniądze, które są dostępne. Ważną rzeczą jest, i to się dzieje, żeby mieć dostępny jak największy wachlarz możliwości, czyli wachlarz leków, na przykład biologicznych. I tutaj Polska akurat jest w bardzo dobrej sytuacji, bo właściwie mamy dostępne leczenie biologiczne w bardzo wielu formach i ciągle trwa wprowadzanie nowych leków i ten proces ciągle trwa, także jesteśmy na bardzo, bardzo dobrej sytuacji.
Oczywiście, żeby było jeszcze lepiej, trzeba dołączyć kolejne leki, w tym na przykład leki tabletkowe, a w odniesieniu do pacjentów tych najtrudniejszych, takich jak pacjenci z przetokami, trzeba by mieć w wachlarzu możliwości ten preparat zawierający komórki macierzyste dla leczenia tej w sumie najcięższej, ale małej grupy osób, której takie leczenie jest potrzebne. Perfekcyjne opracowanie przetok chirurgiczne plus podanie tego preparatu może pomóc. Czyli tak jak pani redaktor powiedziała, leczenie powinno być na jak najwyższym możliwym poziomie, a takie leczenie jest możliwe w ośrodkach, które mają pełen wachlarz możliwości, mają dostępne leki, metody, mają wiedzę, mają umiejętności, mają doświadczenie i takie ośrodki powinny być promowane. Nie powinno być przypadkowych lekarzy zajmujących się tą grupą pacjentów.
Proszę Państwa, niech to będzie podsumowaniem naszego cyklu, bo to bardzo ważne, co Państwo dzisiaj, moi goście, powiedzieli, bo tak naprawdę dobry ośrodek, profesjonalny, wachlarz odpowiednich leków, z których może korzystać lekarz i do tego wszystkiego empatia, umiejętności. To jest ważne, dlatego że osoby, które doświadczają przetok, zwyczajnie bardzo cierpią i trzeba im pomóc w sposób profesjonalny. Dziękuję pięknie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Bardzo.